Mm, szeregowy Kukuła, a to dziwne jest. Dlaczego wszyscy salutują całą dłonią, a Polacy tylko dwoma palcami?
Polacy mają inną tradycję, ale kiedyś też salutowaliśmy całą dłonią, ale to się zmieniło.
Mm, ale dlaczego? Jak to się stało, że salutujemy inaczej niż wszyscy?
Są różne legendy i daty, kiedy zaczęliśmy oddawać honory dwoma palcami.
Dowódca mi powiedział, że salutujemy w ten sposób, bo na sztandarze jest napisane honor i ojczyzna i dlatego na pamiątkę salutujemy dwoma palcami.
To też słyszałem, ale legenda mówi, że salutujemy dłonią w układzie z dwoma wyprostowanymi palcami na, na pamiątkę bohaterskiego adiutanta.
To znaczy, kiedy, co, jak?
Nie da się dokładnie określić, kiedy to było. Jedni mówią, że to było w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym, podczas bitwy pod Maciejowicami. No wiesz, Tadeusz Kościuszko i te sprawy.
Hmm, nie wiem.
Inne źródła mówią, że to mogło być w tysiąc osiemsetnym roku pod Hohenlinden. Ze trzy tysiące żołnierzy polskich walczyło po stronie Francuzów. Generałem był Kniewicz, no wiesz, Legia Naddunajska.
Tak to coś kojarzę.
Inne źródła znowu mówią, że to było pod Raszynem w tysiąc osiemset dziewiątym. Tam znów był Józef Poniatowski.
Hmm, ale jak to się stało?
Inne źródła znowu mówią, że to było podczas powstania listopadowego w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku, yy, podczas bitwy o Olszynkę Grochowską czy coś takiego. Dowodził wtedy Józef Chłopicki.
Hmm, przez te daty to mam mętlik w głowie. Lepiej powiedz, dlaczego my salutujemy dwoma palcami.
Nynuś, salutujemy całą dłonią, tylko układ palców jest inny.
Hmm, no dobrze, no ale jak to się stało?
A wiesz, że w tamtym czasie Ruski też salutowali dwoma palcami wyprostowanymi, jak my? Ale w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim to u nich się zmieniło, a u nas zostało. Wcześniej mieliśmy duży wpływ na ruskich, teraz ojej.
Mm, szkoda, że teraz nie mamy takich wpływów. No ale powiedz, dlaczego, dlaczego salutujemy inaczej niż wszyscy?
Legenda mówi, że do generała biegł adiutant, który był poważnie ranny. Ranny też był w dłoń. Gdy dotarł do generała, stanął w postawie zasadniczej, zasalutował tym, co miała, miał tylko dwa palce u dłoni. Złożył meldunek, a później zmarł. Generał urzeczony taką postawą adiutanta na pamiątkę przyjął takie salutowanie.
Mm, tak, to ciekawe. Mogło tak być.
Od Królestwa Kongresowego salutujemy w ten sposób do dziś. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku zostało to wpisane w regulamin wojskowy.
Mm, a, a wiesz, pierwszy marszałek Józef Piłsudski I, i kolejny marszałek Edward Rydz Śmigły. On, oni inaczej troszeczkę salutowali, niż to jest w regulaminie.
Tak, widziałem zdjęcia marszałków, jak salutują. Co to oznacza? To oznacza, że jak jesteś wodzem, to możesz więcej i nieco inaczej. A, jeszcze jedno. Jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, to, to udostępnij ten film, daj łapkę w górę, odwiedź moją stronę i koniecznie przeczytaj książkę Dziennik Kota Veni Vidi Vici, opowieści z wojska. Będziesz mieć punkt odniesienia na temat tej instytucji i będziesz mogła, mógł wyznaczyć azymut, w którą stronę to wszystko idzie.